Hej ludzie, tutaj Bady i witam was w recenzji filmu Wilk z Wall Street. Po miesiącu wreszcie zwalczyłem lenia i postanowiłem wypowiedzieć się o tej niesamowitej produkcji, a więc zaczynajmy. Najpierw przydałoby się powiedzieć, kto jest odpowiedzialny za reżyserię tego pokręconego filmu. Jest to siedemdziesięciojednoletni Martin Scorsese, chyba tak się wymawia jego nazwisko, nie jestem pewien, który ma na koncie takie produkcje jak Chłopcy z Ferajny lub Taksówkarz. Scenariusz napisał Terence Winter. Historia opowiedziana w filmie zdarzyła się naprawdę. Akcja toczy się w czasie, gdy Wall Street przechodziło swój najlepszy okres, lata osiemdziesiąte i dziewięćdziesiąte dwudziestego wieku. Film Wilk z Wall Street opowiada o życiu i karierze maklera giełdowego Jordana Belforta, granego przez Leonarda DiCaprio. Ten aktor powinien dostać Oscara za tę rolę, według mnie, bo w tym filmie jest po prostu nie do poznania. Genialnie zagrał i zyskał u mnie szacunek. Wracając do historii, zaczyna skromnie, ale stosunkowo szybko nabiera wprawy i pnie się coraz wyżej aż do momentu upadku firmy, w której pracował. Poznał w niej Marka Haniego, który nauczył go drogi do sukcesu poprzez przebicie jego bańki z ideałami. To jest właściwie sam początek filmu, lecz na samiutkim początku ukazuje się kilka scen z dalszej części filmu. Sposób opowiadania historii jest podobny do tego z filmu Wielki Gatsby, ponieważ Jordan także opowiada swoją historię, lecz w mniejszym stopniu. Wracając do fabuły. Jordan poznaje w pewnym momencie swojego przyszłego najlepszego przyjaciela, Danny'ego Azoffa oraz kilku innych ludzi, z którymi otwiera własną firmę, Stratton Oakmont. Szybko osiąga sukces i liczy zarobki w dziesiątkach tysięcy, a dragi w tonach. Gdybym miał ująć ten film w trzech słowach, to brzmiałoby to tak. Seks, dragi, hajs. Roznegliżowane panie występują tu właściwie co chwilę. Chciałem zrobić kilka ujęć telefonem, ale nie zdążyłem, bo co innego trzymałem w ręce. Prince Polo ma się rozumieć oczywiście. Gdyby ten film ocenzurować z takich scen, to z trzygodzinnego seansu wyszłoby co najwyżej dwie godziny filmu o ćpaniu, wszystkiego co się da i forsie, w której można się udusić przez napór, jaki powodują na ciało człowieka. Mowa była o kobietach, ale zdarzyła się taka jedna przykra scena, w której główny bohater wchodzi do swojego mieszkania i zastaje wesołą gromadkę panów robiących ciuchcię w parach. Na szczęście kamera trzymała się powyżej pasa. Dlatego warto mieć heteroseksualnego kamerdynera. Jordan i Donny właściwie przez sześćdziesiąt procent filmu są pod wpływem środków odurzających i halucynacyjnych. Są uzależnieni od tak zwanych lemonów, czyli silnych tabletek nasennych, które zostały wycofane lata temu przez ich skutek uboczny. Po oparciu się chęci zaśnięcia po trzydziestu minutach dostaje się ogromnej fazy, a później silnotoku i innych rzeczy, których nie chciałoby się mieć. Jest to nieodłączny środek po przemianie ze zwykłych ludzi w prawdziwych gigantów, obracających pieniędzmi klientów poprzez oszustwa, między innymi wkręcanie ich, żeby kupili akcję, która zupełnie się nie opłaca. Firma Stratton Oakmont dostaje z tego spory procent. Warto też dodać, że spora część filmu, oprócz orgii i narkotyków, to wulgaryzmy przeróżnego rodzaju. Niekiedy występują co drugie słowo i nadają wypowiedziom komiczny format. Po około godzinie seansu Jordan poznaje swoją piękną przyszłą żonę Naomi, graną przez Margot Robbie. Niedługo potem zaczyna się nimi interesować F B I. Sielanka nie mogła trwać wieczność. Tyle było wychwalania filmu, a co jest w nim złego? Ja może jakoś się tego nie dopatruję, ale po przeczytaniu kilku innych recenzji da się zauważyć, że postawa Jordana Belforta jest bezzasadna, zachłanna i zepsuta. W pewnym sensie jest, ale ja nie uważam, żeby wpływało to jakoś na wygląd i ocenę całego filmu, ponieważ jak wspomniałem na początku, to jest historia oparta na faktach.
Jordan Belfort jest realną postacią. Można też stwierdzić, że film ma na celu promocję szkoły maklerskiej wyżej wymienionego pana. Ogromna reklama na skalę światową. Aha, i jeszcze coś. Kto nie lubi oglądać porno, to nie jest zdecydowanie film dla niego. Wątpię, żeby ktoś taki był. Podsumowując, film w mojej opinii jest świetny i śmiało może klasyfikować się do najlepszego filmu roku, ponieważ premiera odbyła się siedemnastego grudnia dwa tysiące trzynastego roku, a w Polsce siedemnaście dni później. Na początku śmieszy do łez, a na sam koniec staje się poważniejszy. Wyśmienita produkcja, genialnie zagrana rola DiCaprio, kilka małych wad, na które przeciętny widz nie zwróci uwagi. W mojej skali od jeden do dziesięciu z połówkami film Wilk z Wall Street dostaje zasłużone dziewięć i pół. Dzięki za uwagę, na razie.